Serwus. Witam spod dawnego night clubu dziewcząt do towarzystwa. Zobaczymy, jak w przeciągu roku został budynek doprowadzony do dewastacji. Miejsce po dawnych kamerach. Bar jeszcze stoi, ale sufit już praktycznie jest cały opadnięty. Tutaj kiedyś stoliki pewnie stały. Tutaj jest bar. Tapeta z imitacją pieniążków euro. Strasznie to wygląda. I wystarczy rok, aby doprowadzić fajny lokal do takiego stanu. Coś strasznego. Jak słychać, miejsce jest bardzo ruchliwe. Mogło to przynosić fajne zyski, ponieważ jest to na wjeździe do miasta. Halo? Halo, jest tu ktoś?
Jeszcze pozostałości po umywalkach. Tapetka z bambusem. Kolejna łazienka. Jak można tutaj zauważyć, co chwilę są łazienki w każdym pokoju. Halo? Jest tu ktoś? No i tutaj widać pokoik dla dziewcząt. Musowo mała łazienka. Wszystko wisi. Tu mamy kolejny mini pokoik. Oczywiście z łazienką. I tam po lewej stronie jest brodzik, a raczej jego pozostałości. Kolejna łazienka. Kolejny pokoik, czyli w tym pokoiku nie ma łazienki, ale była vis-a-vis. Tutaj kolejny i kolejny. Czyli tutaj były pokoje bez łazienek. Teraz ciekawe, co się stało, że taki lokal w naprawdę fajnym miejscu, że zmarnował się, nie? Bo poszedł cały na zmarnowanie. Halo?
No tutaj ktoś chyba spał, bo czuć ewidentnie człowiekiem i fajkami. Szczerze mówiąc, byłem przekonany, że natrafię tutaj na jakiegoś bezdomnego. Ale dobrze, że się obyło bez ekscesów. No i tak wyglądał właśnie nightclub, który dzisiaj już jest w opłakanym stanie. Szkoda lokaliku, bo naprawdę zewnętrznie on bardzo fajnie wygląda, nie? O, tutaj już śmietnik oczywiście zrobiony. Tradycyjnie. Cóż, dzięki za kolejną przygodę. Dzięki za każdą łapkę w górze, dzięki za każdy komentarz, za każde udostępnienie. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć.